Przedyskutowanie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu Niżańskiego zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia zasad określenia diet dla radnych powiatu niżańskiego. Materiał Państwo otrzymaliście w sprawie nowelizacji tej uchwały.
Uzasadnienie wątpliwe, mizerne, bo dwa zdania odczytam, żeby wszyscy, również goście zaproszeni i środki masowego przekazu, mieli pojęcie, jakie jest uzasadnienie do podwyżki diet sięgających 30%. Diety Rady czytam, cytuję. Rady Powiatu Niżańskiego nie były podawane żadnej regulacji od 2002 roku. Czytam. Skutki inflacji z lat poprzednich, szczególnie dotkliwe w roku bieżącym, są przyczyną do uregulowania miesięcznych regulowanych diet dla Rady Powiatu i podpisy czytelne tychże radnych. Panie Przewodniczący, oparł się Pan, czy porównał Pan tą Pana propozycję, bo myślę, że Pan tutaj jest autorem i dwaj radni podpisali się. Ile gmin wchodzi w skład powiatu biłgorajskiego i proszę podać, ile jest mieszkańców w powiecie biłgorajskim. Oczekuję odpowiedzi w tej chwili, podniosę się do nisko.
Nie mogę udzielić Panu tej odpowiedzi, bo nie wiem.
Dwa razy większy powiat jak niżańskiego i prawie 100 tysięcy mieszkańców. A my mamy, wie Pan Przewodniczący, ile ma powiat niżański? Ile?
70 tysięcy.
68, proszę Pana. Panie Przewodniczący, Pan podał, że przewodniczący Biłgoraja ma 2100, to Pan sobie teraz proponuje 1914 zł. Pytam się za co?
Powiedział też mój przedmówca, w obecnej sytuacji społeczno-takiej ekonomicznej podwyżka diet dla radnych byłaby decyzją chyba mało etyczną. Szanowni Państwo, jeżeli by ubruttowić te diety, to mogę powiedzieć tak, że Pan Przewodniczący Rady Powiatu zarabiałby około, no, około 2800 brutto.
Macie Państwo przed sobą w formie pisemnej projekt uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu tej uchwały, proszę o podniesienie mandatu, a Pana Wiceprzewodniczącego o przeliczenie mandatu.
Proszę o dłuższe przytrzymanie mandatów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
10 za. Kto jest przeciw?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
5 przeciw. Kto się wstrzymał? Przy dwóch wstrzymujących 10 za i 5 przeciw. Projekt uchwały został przyjęty. Przechodzimy do punktu następnego. Projekt.
Już teraz miał pan jedną z najwyższych, a teraz chyba ponad 10 tysięcy, chyba 10 500.
Złotych. Cieszy jednak tutaj.
Znaczy, trudno mi w tej chwili komentować, no bo to, tylko że proszę też popatrzeć, że dyrektor jednostki podległej szpitala ma 10.